Pokój i dobro niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy na koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za Ojca Świętego Leona, prosząc o Boże błogosławieństwo dla niego w intencji papieża Franciszka, o radość nieba dla niego. Modlimy się za siebie nawzajem, za tych, którzy nie potrafią się modlić, za tych, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła, za tych, którzy opuścili wspólnotę. Módlmy się za każdego, kto potrzebuje naszej modlitwy. Módlmy się o nowe powołanie kapłańskie, zakonne, misyjne, o wytrwanie dla powołanych, o zdrowie dla chorych, cierpiących, konających, o zdrowie dla nas, o wypełnienie woli Bożej w naszym życiu. Módlmy się w intencji mojej parafii z Koszarawy Bystrej. Módlmy się także za tych, którzy przeżywają różnego rodzaju trudności. Módlmy się w intencjach, które wpisujecie. Módlmy się za siebie nawzajem. Módlmy się w intencjach, które nosicie w sercu. Módlmy się za nasze rodziny. Módlmy się za moją parafię z Koszarawy Bystrej, za moją wspólnotę. Módlmy się za wszystkich, którzy, którym jesteśmy też winni naszą modlitwę. Moi drodzy, zachęcam Was do tradycyjnie do wsparcia naszej zrzutki kropka p l jakąkolwiek formą, zrzutka kropka p l. Zachęcam Was też do mm, zagłosowania na moją osobę. Zostało osiem głosów do stu, a i tak jestem na drugim miejscu, ale na spokojnie, nie przejmujemy się. Także Mamy jeszcze dużo czasu. Pozdrawiam święty Otton, parafię. Pozdrawiam całą Polskę, pozdrawiam Stany Zjednoczone, Chicago, jeśli dobrze przeczytałem, Darka, Mroźna Gdynia. Pozdrawiamy, tak. Popatrzę sobie jeszcze, modlimy się w intencjach, które wypisujecie. Modlimy się o radość nieba tradycyjnie dla księdza Piotra Pawlukiewicza. Módlmy się, po prostu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, a nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Moi drodzy, bardzo Was proszę wszystkich, kciuk do góry, to wyrzucę naszą koronkę do góry. siedemdziesiąt osób na transmisji równoległej. Bardzo Was o to proszę. Pierwsza dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Bogdan Pietrzak nie w komentarzu, tylko pod transmisją jest coś takiego jak kciuk do góry. Bardzo dziękuję i proszę. Też można wesprzeć, moi drodzy, jak wiecie. Druga dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. O beatyfikację służebnicy siostry Marii Dulcissimy, o pokój w naszej ojczyźnie i na całym świecie, intencje o zdrowie dla księdza Teodora i jego brata, księdza Sylwestra. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, <clears throat> na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji hejterów, bo widzę, zaczynają się pojawiać, módlmy się. Ostatnią piątą dziesiątkę w intencji naszej wspólnoty modlących się o dobrą pracę dla Michaliny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Pomódlmy się w intencji naszej Ojczyzny Polski, pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Agnieszka F cztery X K. Modlę się, prowadzę, jednocześnie administruję, administruję po prostu naszą modlitwę, ponieważ sam prowadzę ten kanał, nie mam całego studia czy całego sztabu ludzi, nie stać mnie na to, a poza tym wolałbym to przeznaczyć na osoby potrzebujące. Jeśli Ci przeszkadza ta forma modlitwy, to przepraszam, na zegarek też dostaję wiadomości, między innymi też prośbę o um, modlitwę, bo transmisja jest z mojej komórki, jestem połączony przez Bluetooth e, i e, Dostaję na zegarek właśnie wiadomości. Bractwo nie jest, Piusa Dziesiątego nie jest w komunii z Rzymem, Piotr. Należy im się szacunek, ale nie jest w komunii z Rzymem. Pomódlmy się przez wstawiennictwo świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, bardzo was proszę, kciuk do góry. Teraz puszczam wam zrzutka kropka p l. Tradycyjnie puszczam was, wam, moi drodzy, teraz jeszcze intro, które jest zaproszeniem do pewnej nowości, która się pojawi niebawem, która się pojawi od jutra. Mam nadzieję, że mi sił wystarczy. No i tradycyjnie, jeśli byście chcieli zagłosować na moją osobę w Dzienniku Zachodnim, to możecie to uczynić, wysyłając es em es a na numer, kto jeszcze tego nie zrobił. Też gdybyście chcieli wesprzeć ten kanał, u góry macie cele, które są, czy na dole pod czatem pokaż wsparcie, taki prostokącik z symbolem dolara. Bardzo Wam dziękuję, to mi też pozwala rozwijać się. Zobaczcie, jaka jest grafika na przykład na filmie, który od jutra będzie na YouTubie. No to też robi ChatGPT, a ChatGPT też kosztuje, żeby to wszystko. Mhm. Dzięki, Rozelka. Można kilka razy zagłosować. Wiem, że to jest dużo, ale można kilka razy zagłosować na, na, na hmm. Tomato, nie widzę Twojego komentarzu. Czy wolno się modlić o pomoc Boga? Pytam, bo nie potrafię, wolę dziękować. To są tylko takie, a nie większe. Można się, a teraz Tomato widzę, można się modlić o pomoc Boga jak najbardziej. Nie ma się czego bać. Od tego przecież Bóg jest. Bóg jest naszym Ojcem. Jeżeli dostajemy, dostajemy Znaczy Bóg nie testuje, no Bóg jest cierpliwy, może o tak, no, ale nie patrzy na nas bez w sensie takim, że nic nam nie robi. To my go po prostu, on cały czas działa w naszym życiu, to co się dokonuje w naszym życiu i yy, dał nam wolną wolę. To do nas należy wybór. On jest dobry, bo tak to zacznę. Bóg jest dobry, Bóg yy, dał nam wolną wolę i w tej naszej wolnej woli nie zawsze wybieramy dobro i Bóg to szanuje. Po prostu. Bóg to szanuje, że nie zawsze wybieramy dobro, czyli Jego. Ale nie stoi na takiej zasadzie, że, że się w ogóle nami nie interesuje. Ale szanuje też to, że Go po prostu odrzucimy, niestety albo stety. Tak to wygląda. To do nas należy ostateczna decyzja. Dorota Sel, tak, Bóg nas kocha dokładnie, a miłość to odpowiedzialność. No, można tak powiedzieć, że jesteśmy testowani, ale Bóg jako czysta miłość nas nie testuje. To w naszym rozumieniu my bardziej się testujemy. Bóg pozwala nam wybrać. Jeśli tak byśmy chcieli rozumieć, e, chcielibyśmy rozumieć właśnie to testowanie, to tak. Karo M, wejdź na stronę koszarawa kropka franciszkanie kropka p l. Zaraz puszczę Ci stronę i tam jest, jest zakładka, jest zakładka, ci, którzy mnie znają, to mnie znają, zakładka kontakt. Jest na przykład do mnie numer telefonu, już Ci podam na WhatsAppa. Może teraz nie dzwoń, bo jest transmisja, bo jest transmisja i to jest do mnie numer, bezpośredni numer telefonu, więc spokojnie możesz zadzwonić. WhatsApp, teraz nie dzwoń, bo jest ten i to jestem ja, to jest mój głos. Tak się mogę wykazać autentycznością. A jak wejdziesz na stronę Dziennika Zachodniego, e, Dziennika Zachodniego, które teraz puszczę, to tam mnie zobaczysz, że na stronie. Mhm. Dorota Zoel, e, można dziękować, pewnie, że tak. Jeśli to jest potwierdzone, to tym bardziej. Jeśli, jeśli e, zostawiamy Ficusika, jeśli jest to rzeczywiście ten, to mm, zostawiamy Grzegorz, nie usuwamy komentarzy Ficusika, na razie niech się wykazuje swoją indolencją.
To nie odmie-, że tak powiem, to ma to, nie miej takiego przeświadczenia, dobra? Spróbuj, jest to trudne, wiem z własnego <laughs> doświadczenia. Mówię o przeświadczeniu i o doświadczeniu, ale nie miej takiego przeświadczenia. Może to jest kwestia też pewnej rzeczywistości yy, z czasów dzieciństwa. Bardzo, bardzo dziękuję, Karol, za to, że tak piszesz. Niech Bóg dopomoże, nie ma sprawy, dzięki. Jeszcze raz Wam podaję, jak możecie zagłosować. Nie jestem botem, nie jestem sztuczną inteligencją, jestem razem z Wami. Pięć głosów do stu, do stu głosowań na Dzienniku Zachodnim. Wejdźcie sobie jeszcze na intro filmu. Gdzie są odpowiedzi na to sen, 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 sen. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Szukaj dalej. Coś tomato, nie wiem, no. Nie da się, znaczy nie to, że nie da się wszystkiego rozumowo, żebym dobrze też był zrozumiały, że wykluczam naukę, ale być może Mixitek, tak. Chyba tak, Księga Samuela, Grzegorz. Tak, najprawdopodobniej są to dzwony z, tak, to są dzwony pana, z pracowni pana Felczyńskiego z Przemyśla. Dość długo działają. Jeszcze potrzebujemy pewne rzeczy zrobić. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za obecność. dwadzieścia pięć minut. Strasznie szybko ten czas nam ucieka. Cieszę się, że jesteście. Powoli kończymy, dobijemy. Jak Abraham, Tomato, zobacz, jak Abraham był testowany, nazwijmy to przez Boga, kiedy miał zabić swojego syna Izaaka.
Dorota Zoel, bardzo piękne, piękne świadectwo. Życzę stanu łaski uświęcającej przede wszystkim. Barbara Majcher, dziękuję. Każdemu człowiekowi należy się szacunek, nie tylko mi, ale każdemu się człowiekowi należy szacunek. Bez względu na to, kim jest, w co wierzy, jakie wartości ma, każdemu. Moi drodzy, kończymy, bo dwadzieścia pięć minut. Dzisiaj bardzo długo. Cieszę się, że jesteście, ale jeszcze chwileczkę pobędę z wami, już może dobijmy do, nie wiem, czy do trzydziestu będziemy sztucznie przedłużać, nie o to chodzi. Jeszcze raz podaję, gdyby ktoś chciał, jest u góry, ale też podam. Dziękuję za te głosy, które dzisiaj się pojawiły. Mhm. Tomato, jeśli... E, ale też bym nie patrzył, Tomato, na to Pismo Święte w taki sposób, że losowo pewne rzeczy wy, wy, wylosowałeś i to jest jakaś petarda dla ciebie. Po prostu staraj się, żeby, żebym był dobrze zrozumiany, żeby Słowo Boże nie było czymś takim losowym, czy nie wiem, żeby Słowo Boże było częścią twojego życia. Ja mam taki ulubiony fragment, wystarczy ci mojej łaski, moc słabości się doskonali. I to było doświadczenie ostatnie, dość trudne w moim życiu, więc y, też <clears throat> ufam, że to, co było słabe w moim życiu ostatnio, będzie mocniejsze dzięki temu, jeśli też zadbam o siebie w jakiś sposób, bo to też jest niezmiernie ważne. Janusz Tan, mowa trawa, nie wiem, o czym mówisz, trawy nie palę. Janusz Tan, przepraszam. Powoli będziemy kończyli, bo już naprawdę sporo jest tego.
Okej. Nie było to pobieżne. Próbowałem powiedzieć to prostym językiem. Janusz Ten. O, Bogusław Stanczewski, pozdrawiam serdecznie, z Bogiem, do zobaczenia. Moi drodzy, kończymy. Dzięki, że jesteście. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.